To jest historia, która wydarzyła się na krawędzi przepaści. To mogło się dla nas źle skończyć.
Ja jestem spękana. Czy to wygląda, wygląda strasznie? Chcemy tam jechać?
Chcieliśmy dojechać starą drogą do Parku Narodowego Korab w Albanii. W naszych najśmielszych wyobrażeniach nie mogliśmy przewidzieć, jaka droga nas czeka. Zaczęło się niewinnie. Trafiliśmy na szaloną drogę, wyżłobioną w stromym, skalnym zboczu, z gigantyczną przepaścią. Nasza droga była bardzo wąska. Myśleliśmy, że najgorszy kawałek trasy jest za nami. Jednak byliśmy w błędzie. Nasza droga zaczęła wyglądać zdradliwie. Tomek poszedł sprawdzić, czy jest przejezdna.
Tutaj drogi nie ma. Droga samochodowa zamieniła się w ścieżkę dla pieszych.
Na szczęście mogliśmy bezpiecznie zawrócić. Zrobiliśmy znak brak drogi. Lakier do paznokci jest niezbędny na offroadach.